To, co tutaj opowiadacie, te andreony, te takie opowiastki teoretyczne z uniwersytetów, które mają tyle wspólnego z rzeczywistością, co pięść do nosa, że liczy się nieuchronność, nie liczy się kara, to są bzdety, nie opowiadajcie takich bzdur. Przykład tego księdza pokazuje najlepiej, że złapany pedofil i odpowiednio ukarany nie krzywdziłby kolejnych dzieci, on po prostu siedziałby za kratami. Tak jest, jak trzeba, to całe życie. To w takim razie wypuśćcie Trynkiewicza. Jeżeli tylko nieuchronność, to niech pani wypuści, może pani wniosek złożyć nawet, tak? Niech pani wnosi o ułaskawienie, bo nieuchronność. Więc wie pani, niech pani takich bzdur ludziom nie mówi, Polacy nie są głupi. Wskazują na to badania. Polacy są mądrzy, ponieważ w swoich badaniach, które prowadziły, wczoraj cytowałem 4 pracownie badań opinii publicznej, jednoznacznie wskazują, że chcą realnego zaostrzenia kar w stosunku do najcięższych przestępstw, w tym przestępczości pedofilskiej i seksualnej. My to proponujemy. My proponowaliśmy to już w 2007 roku, a wy byliście temu przeciw i broniliście w ten sposób pedofilów i innych groźnych przestępców. Teraz też się rozczulacie, że my chcemy w tym kodeksie również ścigać surowiej znacznie na przykład brutalnych mafiozów, członków zorganizowanych grup przestępczych. No wielka szkoda, prawda? O, jacy biedni będą. Bo chcemy surowiej karać sprawców zabójstw ze szczególnym okrucieństwem. Bo jaka szkoda, biedni zabójcy. A może będziecie się rozczulać nad tymi, co porywają do okupu, których chcemy tak samo surowiej karać. Czy gwałcą już w tym wypadku dorosłej kobiety. Tak chcemy radykalnie zaostrzyć ten kodeks karny. To wam się nie podoba? Dzisiaj gwałciciel kobiety może dostać co najwyżej 15 lat więzienia. Dzięki tym zmianom będzie mógł trafić do pierdla za 30 lat. I powinien z tego... Tak jest. Tam. Do więzienia! Do więzienia! Dla bandyty, gwałciciela on nigdy nie powinien wyjść z więzienia. Ja bym takiego bandytę nigdy z więzienia nie wypuścił, jeśli chodzi o mnie. Tak jest, jeżeli ktoś gwałci ze szczególnym okrucieństwem. Jeżeli ze szczególnym okrucieństwem, tak jest. Używając tego języka, używając języka tych, których wy bronicie. Tam jest miejsce dla niego. Otóż gwałciciel ze szczególnym okrucieństwem kobiety, który dopuszcza się takiego czynu, powinien siedzieć za kratami i nie zobaczyć już świata. Takie powinno być prawo. Co to znaczy gwałcić ze szczególnym okrucieństwem? Znaczy okaleczyć kobietę trwale, nie tylko na duszy, nie tylko w jej psychice, ale również na ciele. Kobiety są często okaleczane, cięte nożem, wydłubuje się im oczy w czasie gwałtu, łamie się im ich kończyny. Są takie przypadki i dzisiaj grozi za to kara jedynie 15 lat pozbawienia wolności. Otóż wy się nad tym rozczulacie? Tak jest. Używam języka, który jest językiem, który trafia do tych bandytów, którzy dopuszczają się takich czynów. Do nich trzeba trafić, do ich świadomości i trzymać ich w więzieniu, jeśli dopuszczają tego rodzaju czynów.
Jest to nakaz moralny, bo tak to czuję, taka jest sprawiedliwość. Dlatego kobiety, a często tak samo i rodzice dzieci nie zawiadamiały o fakcie popełnienia przestępstw, brutalnych przestępstw seksualnych, ponieważ wiedzieli o tym doskonale, że sprawa zakończy się zapewne karą w zawieszeniu, bo 40% jest tego rodzaju wyroków i nie chcieli narażać swoich dzieci, albo te kobiety nie chciały się narażać na traumę, na wstyd, na przeżywanie tego wszystkiego, co czeka je w sądzie, kiedy kara będzie w zawieszeniu i sprawca będzie się ponownie śmiał takiej kobiecie w twarz i wy chcecie takich sprawców bronić, wy sprzeciwiacie się naszym zaostrzeniom, a ja chcę ich wsadzać do więzienia. Tak jest. I chcę, żeby się bali tego więzienia, żeby nie popełniali tych przestępstw, tych ohydnych, strasznych, okropnych przestępstw, niezależnie czy są księżmi, czy kimkolwiek innym. I mam nadzieję, że zmienicie swoje zdanie, nie będziecie opowiadać, że surowość się nie liczy, tylko nieuchronność. Te czynniki muszą iść w parze. I co więcej powiem, że właśnie surowość pomaga działać nieuchronnie, bo skłania osoby pokrzywdzone do złożenia zawiadomienia do prokuratury. Jeśli osoba wie, pokrzywdzona, że sprawca, jej dręczyciel, jej oprawca trafi na lata do więzienia, to ma motywację, by pójść na policję i zawiadomić. A jeżeli wie, że wyjdzie zaraz na wolność i będzie śmiał się pod jej domem w twarz, by ją jeszcze zastraszać, to nie pójdzie na policję, bo byłaby niemądra, gdyby poszła, bo naraziłaby siebie, całą rodzinę na ogromną traumę i tak często się dzisiaj dzieje. I właśnie te zmiany służą temu, by to zmienić. I dlatego to ma wpływ na nieuchronność też. Surowość łączy się z nieuchronnością. Nie opowiadajcie, że jest inaczej. Kłamiecie i manipulujecie. Jest takie powiedzenie, krzyk jest oznaką słabości. Ten wasz krzyk, te inwektywy, te wyzwiska, które tutaj chcecie, by przykryły waszą bezradność w ukrywaniu waszej bezczynności, którą przez lata towarzyszyła waszym rządom i waszym działaniom w zakresie walki z przestępczością, również, choć nie tylko z przestępczością pedofilską, jest wysiłkiem skazanym na porażkę. Bo Polacy widzą fakty. Widzą, że trzeba odróżniać tych, którzy krzyczą, którzy mają gębę, przysłowiową gębę pełną frazesów, a do was to powiedzenie pasuje jak ulał, i tych, którzy potrafią wykazać, że podejmowali konkretne działania. Mógłbym tu dać wiele przykładów, które potwierdzą to, co właśnie przed chwilą powiedziałem, ale odwołam się tylko do niektórych, które są, sądzę, wystarczające, by to uzasadnić. Rok 2007. Wtedy, kiedy byłem ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, przygotowałem zmiany w kodeksach karnych, które czego dotyczyły? No przecież dotyczyły między innymi walki z przestępczością pedofilską. Czy może zaprzeczycie temu? I jakie było wasze głosowanie wówczas? Czy głosowaliście za tym, aby zaostrzyć proponowane przeze mnie kary wobec tych pedofilów i tych działających łagodnie, i tych działających brutalnie? Jak głosowaliście? Za czy przeciw? Przypominacie sobie? Sięgnijcie w takim razie do wyników tych głosowań. Jak głosowała Platforma Obywatelska? Jak głosował PSL? Jak głosowaliście wobec naszych propozycji wówczas przedłożonych, aby dać sądom i prokuratorom lepsze narzędzia, inne niż kary, tak jak środki karne, które pozwalałyby w sposób skuteczny izolować sprawców, którzy już wyjdą po odbyciu kary na wolność, by nie mogli mieć kontaktu z dziećmi, by można było stosować monitoring elektroniczny, te bransolety elektroniczne, monitorując ich działanie. Jak żeście wtedy zagłosowali? Byliście za czy przeciw? Przez 8 lat rządziliście. Co zrobiliście wówczas, by zaostrzyć odpowiedzialność karną wobec pedofilów i tych w sutannach, i tych bez sutanny, bo wszyscy wobec prawa powinni być równi, wszyscy powinni być równie bezwzględnie traktowani, jeśli dopuszczą się tego rodzaju przestępstw. Co zrobiliście przez te 8 lat? Mieliście w rękach cały aparat państwa, mieliście całą machinę ustawodawczą, mieliście swojego prezydenta, premiera, wszystko w ręku i co? I nic. Skróciliście, wbrew temu, co mówi pan poseł, o 5 lat wiek przedawnienia. Daliście prezent pedofilom o 5 lat, skracając okres przedawnienia. Owszem, dokonaliście jedną zmianę, która była korzystna nie dlatego, że chcieliście, tylko bo musieliście, ponieważ była implementacja dyrektywy Parlamentu Europejskiego, która nakazywała, aby okres przedawnienia następował dopiero po 30 latach. Jeżeli dziecko doświadczone tego rodzaju tragicznym wydarzeniem, jakim jest przestępstwo pedofilii, ukończy 30 lat, dopiero wtedy, zgodnie z tą dyrektywą, przestępstwo może się przedawnić. I musieliście to zrobić. To nie była wasza inicjatywa. Wy żeście robili to, co było konieczne, bo w przeciwnym razie TSUE by się wami zajęło. A w pozostałym zakresie skróciliście bieg przedawnienia o 5 lat, proszę sprawdzić. Zrobiliście prezent pedofilom. Za każdym razem odmawiając poparcia tych zmian, jakie uderzały w pedofilów, które żeśmy przekładali, i można to sprawdzić, to są fakty, to są czyny, to nie są słowa. Zawsze wasze czyny były przeciw. To służyło pedofilom. Byliście partią, można powiedzieć, obozem wspierającym pedofilów w tym sensie. Mieliście w nosie osoby pokrzywdzone, w głębokim poważaniu. Ten ból, wrażliwość na dzieci to jest tylko poza waszym działaniu. Bo jeżeli ktoś się przysłuchuje z uwagą to, co wy mówicie, to wcale się nie przejmujecie dziećmi. Nie interesują was dzieci. Was interesuje walka polityczna. Wy chcecie wykorzystać te na pewno bulwersujące, straszne, godne potępienia wydarzenia, które miały miejsce też na łonie Kościoła katolickiego, które nie spotykały się z odpowiednią reakcją. Mówię to jako katolik i człowiek, który jest zaangażowany, jest już osobą wierzącą. I wy wykorzystujecie te fakty, które zostały pokazane w emocjonalnym przekazie, by walczyć z całym Kościołem katolickim, by przenieść te Niezwykle haniebne zdarzenia, które wymagają najsurowszych reakcji, jeśli tylko prawo pozwala, rzecz jasna, jeśli sprawy się nie przedawniły, by przejść na wszystkich księży i cały Kościół, bo wy, to jest wasz cel. I każdy, kto umie słuchać, ma uszy, i każdy, kto ma rozum, doskonale wie, rozumiejąc ten kontekst, to, co się tu dzieje, że to nie o pedofilów tu chodzi, nie o te dzieci pokrzywdzone, tylko to jest wasz główny cel. A pretekstem jest walka z pedofilami. Gdyby było inaczej, to wy byście w 2007 roku poparli ponad podziałami politycznymi to, co proponowałem wówczas, czyli potężny oręż w walce z pedofilami, uderzenie w tych pedofilów, by nie mogli wychodzić na wolność i krzywdzić dzieci. Dam wam przykład. Jeden z tych pedofilów z filmu Braci Sekielskich. Nie jestem pewien, czy dobrze zapamiętałem nazwisko. Chodzi o księdza pedofila, który został zatrzymany i później skazany w okresie, kiedy byłem prokuratorem generalnym w 2006 roku. Niestety, wbrew moim prośbom, nie zaostrzyliście wówczas polityki karnej. I jaki sąd wydał później wyrok? Taki wydał wyrok, że ten sprawca pedofil w 2012 roku mógł krzywdzić kolejne dzieci we Wrocławiu w hotelu za waszych rządów. Gdyby wprowadzić rozwiązania, które w 2007 roku proponowałem, przez długie lata siedziałby w więzieniu. <clears throat> Nie wprowadziliście tych zmian, o których mówiłem, nie wprowadziliście jawnego rejestru, który wam się nie podoba, choć jest to narzędzie używane w wielu cywilizowanych krajach, począwszy od Stanów Zjednoczonych, które realizują te zmiany, zrealizowały, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom właśnie środowisk i stowarzyszeń osób pokrzywdzonych przez pedofilów. To właśnie w wyniku działań stowarzyszeń osób pokrzywdzonych przez pedofilów powstały rejestry pedofilów na świecie, w wielu cywilizowanych krajach i myśmy te rozwiązania przyjęli do naszego porządku. Też wam się nie podoba. Nie zrobiliście nic, by wprowadzić do polskiego porządku prawnego oblig, obowiązek informowania organów ścigania, jeżeli ktoś dowiedział się o fakcie przestępstwa pedofilskiego. 8 lat żeście rządzili, nic żeście w tej sprawie nie zrobili. Dopiero my wprowadziliśmy to rozwiązanie do kodeksu karnego w 2007 roku. Była to inicjatywa pana prezydenta przygotowana wspólnie z Ministerstwem Sprawiedliwości. To dzięki nam dopiero od tego momentu można ścigać też teoretycznie osoby w każdej instytucji, w tym Kościele. Jeżeli można wykazać, że w tym czasie, od tego dopiero momentu, kiedy te przepisy weszły w życie, czyli końca 2017 roku, że wiedziały, miały wiarygodną informację o fakcie popełnienia przestępstwa, a mimo to nie złożyły zawiadomienia w organach ścigania. Wcześniej nie było to przestępstwem, wcześniej nie było to w ogóle nakazem prawnym, wcześniej to był tylko obowiązek społeczny. Co żeście zrobili, żeby to zmienić? To myśmy to zrobili, czyny tu, a u was tylko gęba pełna frazesów.
Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, Panie Marszałku. Ze smutkiem wysłuchałem wiele tu argumentów tak demagogicznych i tak głupich, można powiedzieć, głupota nie boli, że aż trudno je komentować. No trudno odnosić się do zarzutu, że my te propozycje, jakie przedstawiamy, służą rzekomo łagodniejszemu traktowaniu księży pedofilii. No trzeba naprawdę stuknąć się w głowę i jeszcze podskoczyć, jeżeli ktoś takie bzdury opowiada. Bo te rozwiązania, jakie wprowadzamy, z całą bezwzględnością uderzą też ewentualne księży pedofilii. Radykalnie zaostrzą ich odpowiedzialność, podobnie jak i wszystkich innych grup zawodowych. Więc jednym słowem, nie bądźcie aż tak obłudni, bo jesteście tak obłudni, cyniczni, że to widać, że wcale nie troska o te pokrzywdzone dzieci, o ich ból i o cierpienie jest waszym głównym motywem. Waszym głównym motywem, inspiracją jest chęć i walka z Kościołem i te nikczemne zdarzenia, które miały miejsce w Kościele, które powinny być znacznie surowiej ścigane i z tym się zgadzamy, wy chcecie wykorzystać, by nimi obarczyć wszystkich, którzy są związani z Kościołem. I na tym polega, to jest wasz cel. A dzieci są tylko i wyłącznie narzędziem. A my myślimy inaczej. I o tym świadczą czyny, a nie słowa, bo gdyby było inaczej, gdyby wam zależało na tych dzieciach, to wy byście te zmiany wszystkie w zakresie prawa karnego i procesowego i materialnego wprowadzali, które służą dzieciom, służą ich ochronie i służą skutecznej walce z przestępczością pedofilską, a wy żeście tego nie zrobili. My żeśmy to zrobili. I dlatego, panie pośle, i kolegów z PSL, wzrasta w tej chwili, pan mówi, że wzrasta przestępczość pedofilska i o 40%, pokazuje pan statystyki. Niech pan pomyśli, bo jednak jeżeli się w Sejmie, to warto to jednak cechować się pewną umiejętnością, jaką jest korzystanie z szarych komórek i wyciąganie pewnych wniosków z faktów. Czasami jest to problem, ale jednak warto, aby Polacy mieli o nas lepsze zdanie, warto jednak przynajmniej udawać, że potrafi się korzystać z tych możliwości. Na naradach skłaniamy prokuratorów i policjantów, by wykrywali tego rodzaju zdarzenia, to dzięki temu wzrasta liczba tego rodzaju przestępstw odnotowywanych. To jest właśnie dowód na naszą skuteczność, to jest dowód na to, że wykrywalność tych przestępstw wzrasta. Bo jeśli pan chce się dowiedzieć i chciałby pan na ten temat podyskutować z kryminologami, to o tym, czy wzrasta przestępczość, czy spada, mówią tak naprawdę badania wiktymizacyjne, bo one są najbliższe prawdy, one pokazują, jaka jest realna przestępczość. I te badania ofiar przestępstw wskazują, że jeżeli chodzi o przestępstwa seksualne, to w Polsce była do tej pory ogromna, ciemna liczba popełnionych tego rodzaju przestępstw. Tych przestępstw było masę, ale one nie były zgłaszane i statystyki były dobre. Natomiast jeżeli organy ścigania bardziej zaangażują się w wykrywanie tych przestępstw, które realnie się działy, w realną pomoc osobom pokrzywdzonym, w realne ściganie przestępców, no to siłą rzeczy te statystyki będą pokazywały wzrost przestępczości, bo to nie znaczy, że jej nie było, tylko ona jest po prostu wykrywana.
Ogromna, ciemna liczba przestępstw seksualnych. Nie, proszę sprawdzić, jak się na jakiś temat wypowiadacie, to sprawdźcie to. I jedyny efekt skuteczniejszego procesu wykrywczego to jest wzrost właśnie tego rodzaju przestępstw stwierdzany w statystykach policyjnych, do którego pan się odwołuje, ale to jest dowód naszego sukcesu, a nie porażki. Wbrew temu.
Pierwsza sprawa, że na filmie występują inne czynności seksualne, a nie molestowanie seksualne, w związku z czym my zaostrzamy tylko molestowanie seksualne, a inne czynności nie. Otóż jest to nieprawda albo niewiedza państwa, nad czym wypada ubolewać, ponieważ zgwałcenie w przypadku małoletniego jest zarówno inną czynnością seksualną, jak i molestowaniem seksualnym, a w każdym paragrafie zgwałcenie jest zaostrzane, podobnie jak i molestowanie seksualne. Także inna czynność seksualna to jest również zgwałcenie. To jest po pierwsze. Po drugie, jeśli chodzi o tryb pracy nad tą ustawą. Wspomniał pan poseł o ustępie pierwszym, ale zapomniał albo celowo nie wskazał ustępu czwartego artykułu 37 regulaminu Sejmu, z którego wynika, że Sejm lub komisja może przyjąć tryb taki właśnie jak w tej sprawie. Trzecia sprawa. Jeśli chodzi o pozostawanie pod pieczą. Nieprawdą jest to, że pozostawanie pod pieczą wypadło z projektu. Wręcz przeciwnie. Zostało zaostrzone i to drastycznie. Przypomnę, kara, jaka za nie groziła, to było od 3 miesięcy do lat 5. Artykuł 199 paragraf 2. Mieliście 8 lat, nie zrobiliście z tym kompletnie nic. My tymczasem w przypadku zgwałcenia wprowadzamy karę od lat 8 do lat 30, jeżeli opiekun zgwałci swojego podopiecznego czy podopieczną. W przypadku molestowania seksualnego wprowadzamy podwójną granicę zaostrzoną o połowę, czyli dolna granica zaostrzona o połowę. Jeżeli to jest typ podstawowy molestowania seksualnego, od 4 lat w górę. Jeżeli chodzi o molestowanie dziecka poniżej lat 7, to jest od 6 lat w górę. Molestowanie dziecka poniżej lat 7 staje się zbrodnią. To jest kolejne kłamstwo, że dzieci te najmniejsze stają się bezbronne i bez ochrony prawnej. Gdyż to są oczywiste kłamstwa. Więc kolejna manipulacja, być może niewiedza, polega na tym, że niestety to wy przez tyle lat nie tylko pozostawaliście bierni, ale wręcz łagodziliście odpowiedzialność. Wprowadzenie artykułu 37a Kodeksu karnego pozwoliło na to, że na kary wolnościowe można było przechodzić właśnie przy molestowaniu podopiecznego. Przypomnę, kara zagrożenie do lat 5. W takim przypadku sądy mogły orzekać kary grzywny lub kary ograniczenia wolności w przypadku skazania za molestowanie podopiecznego. To jest wasza zasługa.
Kolejna sprawa. Pan minister wspominał skrócenie terminu przedawnienia. Dodatkowy termin przedawnienia został skrócony z 10 lat do 5. Komu to służyło? Trzecia sprawa. Wprowadziliście owszem wydłużony termin przedawnienia w przypadku lat 40, ale to było pod presją Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej. Dyrektywa was do tego zmusiła. Nie mieliście innej sytuacji, możliwości wyboru. Tylko że paradoks polega na tym, że najpierw żeście to wydłużyli, a później w 2015 na odchodne skróciliście te terminy przedawnienia do lat 5, te dodatkowe. Także oczywiście w 2011 zmiana pod presją Komisji Europejskiej, ale w 2015 skrócenie dodatkowych terminów przedawnienia o połowę.